Czyli myślisz, że tam nie było żadnego znanego Polaka i na tym filmiku tylko ktoś jechał samochodem i nie było nic więcej.
Nie.
Że naśmiewam się ze śmierci George'a Floyda, po prostu mnie śmieszy sam mem.
Proszę wstać. Rozprawę poprowadzi Tomasz Andrzej Działowy.
Witam bardzo serdecznie wszystkich tutaj zgromadzonych. Spotkaliśmy się w naszym Overwatchu zbanowanych sympatyków po to, aby osądzić tych, których niecne uczynki przynoszą wstyd całej społeczności serwera Discord Niezniszczalni Sympatycy Łysego. Ja nazywam się Tomasz Andrzej, będę waszym sędzią, a w wydawaniu słusznych i sprawiedliwych wyroków dla sympatyków, którzy łamią regulamin, pomogą mi dzisiaj sympatyczny młotek, który pozwoli zasądzić ciszę, jeżeli ktoś będzie zachowywał się zbyt głośno podczas rozprawy sądowej. Akta osobowe, które zawierają informacje o przewinieniach wszystkich gagatków, z którymi dzisiaj porozmawiamy. Mam tutaj całą ich aktywność na serwerze, informacje o wszystkim, co kiedykolwiek pisali na czacie. Mam tutaj także treść e-maila, którego napisali z prośbą o odbanowanie. Dzięki aktom osobowym będziemy w stanie zweryfikować wszystko, co mówią i przekonamy się, czy kłamią, czy mówią prawdę. Każda rozprawa powinna zakończyć się także wyrokiem. W związku z tym mam dwie paletki symbolizujące różne możliwości wyroków na koniec każdej sprawy. Łapka w górę oczywiście oznacza, że delikwent zostaje odbanowany. Łapka w dół oznacza, że ban pozostaje. W starożytnym Rzymie, kiedy cesarz pokazywał łapkę w dół, oznaczało to, że gladiator miał zostać stracony. Najczęściej poprzez pożarcie przez lwy. My jesteśmy łagodniejsi i po prostu nie pozwolimy takiemu delikwentowi wrócić na serwer. Każda sprawa będzie podzielona na trzy części. Przesłuchanie, w trakcie którego porozmawiamy z oskarżonym, przekonamy się o jego motywach i zobaczymy, co będzie miał nam do powiedzenia. Śledztwo, w trakcie którego porównamy jego zeznania z danymi w aktach osobowych i przekonamy się, ile powiedział prawdy, a jak bardzo skłamał. Na koniec oczywiście zapadnie wyrok. Kim są dzisiejsi oskarżeni i czy uda im się otrzymać unbana? Przekonamy się już za chwilę. Przekonamy się w tym momencie, bo właśnie łączymy się z pierwszym oskarżonym. Pierwszy oskarżony to ma 14 lat, jest mężczyzną, pochodzi z Polski. Powód bana? Filmik zapostowany przez tego użytkownika obrażał papieża oraz zawierał akronim wyzywający znanego i szanowanego przez społeczność Twitch TV streamera. Halo, halo, dzień dobry użytkowniku Babcia Gimpera.
Dzień dobry.
Co przeskrobałeś?
Mnie to wysłałem filmik jeden.
Wysłałeś jeden filmik, dobrze. I to dlaczego za niego dostałeś bana?
Nie wiem.
Dobrze, słuchaj, mam tutaj takie twoje akta osobowe, więc powiedz mi, co było na tym filmiku.
Taki pan, który jeździ w samochodzie, a w tle muzyka bani.
I dlaczego to mogło zostać zbanowane? Nic nie było tam złego twoim zdaniem?
Nie.
No dobrze, to ja słuchaj, sprawdzę akta osobowe w takim razie. Dobrze, słuchaj, a czy na tym filmiku, który wstawiłeś 21 lutego 2021 roku o godzinie 13:16, myślisz, że był na przykład jakiś taki znany Polak, który no mógł nie być odpowiednią osobą, żeby w takim filmiku się znajdować?
Nie.
Czy nie było tam żadnego znanego Polaka?
Oprócz muzyki to nie.
Nie było.
Nie.
Dobra, a czy w tym filmiku, na którym no nie było nic złego, myślisz, że był jakiś taki akronim dwuliterowy, który być może obraża znanego streamera, szanowanego przez społeczność serwisu Twitch TV?
Myślę, że nie.
Czyli myślisz, że tam nie było żadnego znanego Polaka i na tym filmiku tylko ktoś jechał samochodem i nie było nic więcej.
Była muzyka.
Muzyczka była. No dobrze, słuchaj, sąd już chyba wszystko wie. Teraz udam się na naradę na 3 minuty, sam ze sobą, żeby przejrzeć maila, którego napisałeś. Co za łeb, kolega się chyba nie spodziewał, że mamy wszystkie logi. Zobaczmy, co napisał w mailu. Dostałem bana za tego mema, mój Discord. W związku z tym, że trzeba zapoznać się z materiałem dowodowym, sąd zasądza odtworzenie materiału dowodowego z płyty CD numer 1 pod tytułem Mem z memów filmowych. Poprosimy.
Poznałem ją w namiocie, na wyszczyckim wylocie, gdzie wszędzie słońce świeci, papież jebie małe dzieci.
Sąd zapoznał się z materiałem dowodowym i w związku z tym jest gotowy do wydania wyroku. Powiedz, co w tej piosence, którą wstawiłeś do obrazku, znaczył wers papież je małe dzieci.
No nic.
Jeszcze raz?
Nic nie znaczył. Tak dla zabawy.
Dla zabawy. Dobrze, doskonale rozumiem. W związku z tym powiedz, jakiego wyroku się spodziewasz?
Chyba wielkiego.
Dobrze, oto wyrok twój niestety jest taki, że utrzymujemy bana. Bardzo mi przykro, ale zapytałem cię, czy był tam jakiś wielki Polak. Nie przyznałeś się, że wstawiłeś piosenkę z wersem papież jebał małe dzieci. Jest to nieakceptowalne, gdybyś się przyznał, gdybyś powiedział, że się zesrałeś i że żałujesz i że beka i że więcej tak nie zrobisz, moglibyśmy porozmawiać. Niestety bardzo mi przykro, kolego. Sąd ogłasza wyrok. Dziękuję, była to niezła próba. Zapraszamy w kolejnej edycji.
Do widzenia.
Dzięki, pozdrawiam. Drugi oskarżony to ma 13 lat, jest mężczyzną i pochodzi z Polski. Został zbanowany za reklamę na serwerze.
Witam, Gimperowski.
Dzień dobry, witam. Jak dostałeś się do nas na serwer?
Dostałem się do was na serwer, bo po prostu jakby, no już byłem chyba od dawna na serwerze i akurat dostałem bana, kiedy akurat już była wprowadzona akademia, bo ja po prostu napisałem raz do jakby sympatyka, kiedy się żegnał, poprzez parę albo na coś chyba się tam zagapiłem i potem jakby mnie wyrzuciło ze serwa.
Okej, rozumiem, że w takim razie przyznajesz się do winy.
Tak.
Dobrze, słuchaj, ja mam tutaj oprócz młotka i oprócz takich tabliczek, na których są wyroki, jeszcze ci ich nie pokażę, jakie mogą być, mam tutaj akta osobowe twoje.
Widzę. Fajny młotek.
I tu mam napisane wszystko, co pisałeś na czacie, transkrypcję wszystkiego, co kiedykolwiek mówiłeś na czatach głosowych i całą twoją aktywność na serwerze. Czyli ty mówisz, że dostałeś bana za to, że napisałeś pa do sympatyka.
Tak, przez paręś tam A, chyba.
A czy zdarzyło ci się kiedyś coś reklamować na serwerze?
Tak szczerze to nie. Albo może kiedyś przez przypadek coś zareklamowałem.
Jak można coś zareklamować przez przypadek?
No nie wiem, jak na przykład wysłałem jakiegoś mema i tam było jakby, no jakaś emotikonka jakiejś stronki.
A myślisz, że można takiego mema przez przypadek zapostować na czacie ogólnym?
Na czacie ogólnym to akurat nie wysyłałem, tylko na memach wysyłałem.
Mam tutaj informację, Słuchaj, w aktach, no poprosiłeś mnie, żebym je sprawdził. Dostałeś bana za wiadomość z reklamą na czacie ogólnym.
Szczerze to albo ja po prostu, nie wiem, nie pamiętam, albo naprawdę kiedyś takie coś napisałem.
Dobrze, sąd uda się teraz w takim razie na naradę. Poczekaj tutaj proszę, za 3 minuty do ciebie wrócę i dowiesz się, jaki jest werdykt.
Dobrze.
O nie, jaki przestraszony, najgorzej. <laughs> Strasznie. Słuchajcie, no młody był ewidentnie zestresowany. No i on chyba myślał, że za coś dostał i się przyznał i chyba się strasznie zestresował, jak go zapytałem o tę reklamę. Zobaczmy, co napisał w mailu. Dostałem bana za pisanie na czacie lub jakiś sympatyk się żegnał, to odpisałem mu pa i dostałem bana. Próbowałem się jeszcze raz wbić i się nie udało. Please odbanuj mnie. I co by tutaj z nim zrobić? No ja już wyrok mam. Zobaczymy, co on na to. Słuchaj, mam już wyrok przygotowany. Czy domyślasz się, jaki to jest wyrok?
Tak szczerze to się nie domyślam.
Dobrze, słuchaj, sąd przeanalizował twój przypadek. Bierzemy pod uwagę kilka rzeczy. Bierzemy pod uwagę to, że jeżeli ta reklama rzeczywiście wystąpiła i za to administracja cię zbanowała, to jest to niska szkodliwość społeczna czynu. Nie jest to bardzo duże przewinienie. Na pewno nie jest wystarczające na permbana, ale no znowu nie pamiętasz tej reklamy i nie powiedziałeś o niej, a zakładam, że administracja no jednak coś musiała zobaczyć, skoro podjęła taką decyzję, więc jest to trudna decyzja do podjęcia, ale sąd po rozważeniu wszystkich za i przeciw, po posłuchaniu, z jaką postawą do tego podszedłeś, może wydać jedyny słuszny wyrok, jakim jest powrót na serwer. Gratulacje, zostałeś odbanowany. <laughs>
Jest! Dziękuję, że jakby wybraliście, że mogę powrócić na serwer. Dziękuję wam wszystkim sympatykom. Na pewno będę uważał na to, jakie przesyłam wiadomości. Powracam na serwer.
Super, dzięki, do zobaczenia na serwerze w takim razie. Pozdro. Poprosimy w takim razie kolejną osobę. Trzeci i ostatni w tym odcinku oskarżony to ma 16 lat, jest mężczyzną, pochodzi z Polski. Powodem jego bana jest zamieszczenie obraźliwie przerobionej emotki przedstawiającej George'a Floyda w postaci PogChampa jako propozycję na emotkę serwerową. Halo, halo, dzień dobry, czy się słyszymy?
Tak, słyszymy się, dzień dobry.
Co się wydarzyło? Jak dostałeś się na serwer? Co się stało? Za co dostałeś bana? O co chodzi?
No na serwer dołączyłem, no dzięki tobie w sumie, bo oglądam ciebie od kilku lat. Byłem w sumie na większości grup na Facebooku, dołączyłem później na sympatyków i po prostu chciałem być śmieszny, nie wyszło mi. Wysłałem durnowatą, jakby ci to powiedzieć, propozycję na emotkę George'a Floyda przerobionego na PogChampa i nazwałem to Floyd Jump. Wysłałem, no i najprawdopodobniej za to otrzymałem bana. Nie reklamowałem się, nie byłem jakoś toksyczny na czacie, no i co mam więcej powiedzieć? No żałuję swoich czynów.
Mhm.
Jeżeli Zdecydujecie się mnie odbanować, no to obiecuję oczywiście poprawę.
Czyli rozumiem, że przyznajesz się do winy.
Jak najbardziej.
Dobrze, słuchaj, ja tutaj mam akta osobowe, w nich mam komplet informacji ze wszystkim, co pisałeś na czacie, z każdą twoją wiadomością. Czy chciałbyś coś jeszcze dodać może? Czy coś jeszcze może jest, co ci wpadło do głowy, co mogłeś zrobić nie okej, czy to jest jedyna rzecz?
Czy do głowy mi nie wpada, ponieważ na czacie się zbytnio nie udzielam, ze względu na to, nie wiem, czy mogę przeklinać.
Możesz.
Mam po prostu charakter i bardzo szybko się denerwuję. Cały czas jestem między innymi roztrzęsiony. Mam nadzieję, że wyrok będzie jak w moją stronę pozytywny i wrócę na serwer.
Dobrze, dziękuję bardzo serdecznie. Słuchaj, ja po zapoznaniu się z twoimi aktami osobowymi nie mam na razie więcej pytań. Poproszę ciebie o 3 minuty, żebym mógł się naradzić.
Dobrze.
Wow, ale grubo. To znaczy z jednej strony jest tak, że no ziomek kurwa wstawił PogChampa przerobionego na Floyda i to jest... No jest to straszne, jest to grzech ciężki. Z drugiej strony przyszedł tutaj, przyznał się, chłopak generalnie czuć, że ma trochę problemy z samooceną, to jest taki dosyć gruby case. Aż trochę mi się go szkoda zrobiło. Przeczytajmy jego maila. Hej, na wstępie informuję, że jestem pierdolonym imbecylem i antytalenciem. Jedyne co umiem, to zaciskać dobrze przewody Ethernet. Do sedna, mam na imię mam 16 lat, otrzymałem bana najprawdopodobniej za wysłanie na propozycję na emotki przerobionego George'a Floyda jako PogChampa. Był to durny wybryk, aby zaimponować znajomym i rozśmieszyć kilka osób. Przepraszam za moje naganne zachowanie, obiecuję poprawę, jeżeli zadecydujecie mnie odbanować. Pozdrawiam pana Tomasza Działowego, Arkadiusza Rajskiego, całą ekipę Widemka, administrację, moderację oraz kochane community kanału Tomasz Gimper Działowy. Jesteście wielcy, nie zmieniajcie się. Case jest trudny do podjęcia, jeżeli chodzi o tego kolegę, z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że przewinienie jest bardzo ciężkie, no i wrzucanie takich rzeczy no nie jest okej. Prawdopodobnie istnieją zwolennicy czarnego humoru, których to w jakiś sposób bawi. Wiadomo, że lubimy czasami żartować z trudnych tematów, takich jak śmierć, jak prostytucja, jak różne wypadki, które się wydarzają i jest to prawdopodobnie jakiś wentyl odreagowania od tego. Tutaj tego no, nie oceniamy, natomiast jest to oczywiście zachowanie, które na serwerze publicznym, gdzie są młodsi użytkownicy, no nie jest to dopuszczalne, żeby takie rzeczy robić. Natomiast czuć dużą skruchę ze strony ewidentnie bardzo mu źle z tym, co zrobił. Podjąć decyzję jest bardzo trudno, ale sąd ma już wyrok w głowie. Ogłośmy go w takim razie. Halo, halo.
Mogę ci coś pokazać jeszcze, tak na kamerce?
Dobrze, to pokaż proszę.
Karmelek też pozdrawia ciebie.
Czy jest to próba przekupstwa i rozczulenia sądu? Jest strasznie słodkim pieskiem, nie możesz mi tak robić. Dobrze.
No co?
Proszę wyłączyć kamerkę i proszę nie rozpraszać sądu, bo sąd nie ma wcale bardzo jasnego wyroku jeszcze w twojej sprawie.
Dobra, wyłączam kamerkę.
W toku śledztwa postanowił sąd, żeby zadać tobie kilka dodatkowych pytań. Powiedz mi, wstawiłeś emotkę, rzeczywiście akta osobowe to potwierdzają, z George'em Floydem przerobionym na PogChampa, tak?
Tak, akurat wiesz co, Tomek, nie jest dla mnie śmiesznym to, że on został uduszony. Jak to kiedyś nawet Rekord powiedział na jednym ze swoich odcinków, meme is fucking meme. Ja po prostu nie naśmiewam się ze śmierci człowieka, bo sam straciłem wiele osób w moim życiu. Kurde, się rozczula.
Jakby wiem, z jakim bólem się spotkała rodzina George'a Floyda, po prostu mnie śmieszy sam mem. Tak samo przerobione na wiele sposób zdjęcie George'a Floyda za jego życia, że I can sleep i tak dalej, to mnie śmieszy. Ja mam strasznie czarny humor, ale mnie nie śmieszy sama śmierć jego, bo to rzeczywiście jest tragedia.
Okej, dobra. Słuchaj, żeby nie przedłużać, mam tutaj dwie tabliczki. W jednej z nich mam bana, w drugiej mam unbana. Jest to najtrudniejsza decyzja w tym odcinku, w związku z tym, co powiedziałem wszystkim, ale nie jednogłośną decyzją. Dostajesz unbana.
Dziękuję.
Będziesz mógł wrócić na serwer. Dlaczego będziesz mógł wrócić na serwer? Dlatego, że się przyznałeś, dlatego, że nie pierdoliłeś kocopołów, dlatego, że wziąłeś wszystko bardzo dzielnie na klatę i zachowałeś się okej pod tym względem. Szczerze się przyznałeś, git, bawi mnie to, git, kumam, dlaczego nie powinienem tego zrobić. Jest to okej, to jest spoko, to jest zajebista postawa. Z racji, że mnie też bardzo często czarny humor bawi, to jakbym cię z serwera wyjebał, to byłbym hipokrytą jednocześnie, więc tego nie robię. Administracja prawdopodobnie patrzy na mnie teraz nieprzychylnym okiem, ale jestem sądem, więc mi wolno. Dziękuję, idź i nie grzesz więcej.
Dobra, to jeszcze na Polski Karmelka pokażę, że to dziękuję bardzo.
Nie możesz mi pokazywać swojego psa, bo to jest przekupstwo i się nie zgadzam, bo kocham zwierzęta. I proszę to zabrać i iść sobie już. Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Dobrze, kochani, tak to wyglądało w dniu dzisiejszym. Doświadczyliśmy dzisiaj cringe'u, doświadczyliśmy dzisiaj wzruszenia, doświadczyliśmy dzisiaj kłamstwa, doświadczyliśmy dzisiaj prawdy, a jak potoczą się losy naszych bohaterów w kolejnym odcinku, oglądajcie następny Overwatch zbanowanych sympatyków, subskrybujcie kanał, te włosy są sztuczne. Trzymajcie się ciepło, ale mnie rozczochrało od tej peruki, jak się spociłem. Tragedia. Trzymajcie się ciepło. Cześć!